Większość z nas od niej zaczyna dzień. Lubimy jej smak i aromat. Kawa, bo o nią chodzi, królowała w Sieradzu. Na rynku odbył się pierwszy festiwal kawy. Gabrysia i dzieci, które przyszły na sieradzki rynek, używały ziaren kawy do ozdobienia kwiatków i zwierzątek z masy solnej. Powiedz mi, czy ty wiesz, co to jest kawa?
Kawa to jest takie coś, co dzieci nie mogą pić, bo jest niedobre na dzieci.
A kto to pije?
Dorośli tylko.
A myślisz, że to jest smaczne?
Nie.
Dorośli natomiast bez kawy nie wyobrażają sobie rozpoczęcia dnia. Czekając na pierwszy łyk, nie zastanawiają się jednak nad gatunkiem czy sposobem parzenia. A są takie rzeczy, które o kawie wiedzieć po prostu trzeba.
Jeśli lubimy kawy bardziej gorzkie, z wyrazistym bardziej smakiem, wybierajmy wtedy kawy na przykład brazylijskie. Jeśli mamy poczucie, że wolimy w naszym smaku odczuwać większą owocowość, wybierajmy wtedy kawy afrykańskie.
Najważniejsze, by kawę mielić nie więcej niż 15 minut przed parzeniem. Wtedy zachowuje pełen smak i aromat. Wszystkiego o kawie można się było dowiedzieć właśnie na pierwszym sieradzkim festiwalu kawy.
Chcemy ludzi tutaj w Sieradzu i ludzi z okolic zapoznać z tematem kawy, z tym, jak się ją powinno parzyć, zapoznać, jak można w domu też samodzielnie dobrą kawę przyrządzić.
Okazuje się, że nie jest to wcale takie proste. Nie każdy ma ekspres ciśnieniowy. Są jednak inne sposoby. Można na przykład używać szklanych dzbanków o różnych kształtach.
Nie mam pomysłu na dobrą kawę. Oczekuję, że w miejscu takim przyjemnym jak tutaj napiję się kawy specjalnie zrobioną przez fachowców, którzy wiedzą, jaką kawę co do tego podać.
W tej kwestii warto zdać się na doświadczonego baristę. Irish Coffee przygotowana przez profesjonalistę to coś wyjątkowego.
Ta była troszeczkę za mocna dla mnie, tamte, które próbowałam wcześniej, były słabsze, ale pyszna, bardzo pyszna.
Justyna Kusiak jest finalistką Mistrzostw Polski Baristów. Nie tylko wie wszystko o kawie, ale potrafi ją ozdobić wymyślnymi wzorkami. Każdy prawdziwy barista musi tę sztukę posiąść.
Tak naprawdę jest to wynik treningów i długoletniego doświadczenia. Oczywiście, że najpierw zaczyna się od podstaw, czyli espresso, a potem opanowuje się sztukę spieniania mleka, bo w tym tkwi sekret, żeby dobrze spienić mleko, a następnie opanować ruchy.
W tym właśnie tkwi sekret. No i jeszcze trzeba umieć rysować. Dzbankiem. Może więc prościej będzie pójść do kawiarni. Ci, którzy przyszli do Sosna Cafe na pierwszy festiwal kawy, mogli przygotować napój według własnego przepisu. Do kawy można bowiem dodawać różne przyprawy, które wzbogacają jej smak. Kompozycje uczestników konkursu oceniały Justyna Kusiak i Magdalena Sosnowska, pomysłodawczyni festiwalu kawy. Najsmaczniejsze i najbardziej oryginalne zostały nagrodzone.
Pierwsze miejsce w konkursie dla pana. Gratulacje.
Gratulacje, jak pan ma na imię?
Najbardziej był niepewny, a jednak się udało.
Pan Piotr, dostaje pan kawiarkę i kawę. Gratuluję. Jak Justyna powiedziała, zbalansowany, tak? Smak.
Tak.
Drugie miejsce i kilogram kawy włoskiej dla pana.
Dla pana? Bardzo proszę. Za unikatowe połączenie.
Do tej pory czuję.
Świetnie.
Gratulacje. I dla pani gratuluję i dziękuję za udział w konkursie. Bardzo pani serdecznie gratuluję.
Brawo.
Dziękujemy państwu.
Pierwszy festiwal kawy na sieradzkim rynku zakończył koncert zespołu Makossa. Afrykańskie rytmy doskonale pasują do kawy, bo tak jak ona są gorące i smakowite.
Et moi aussi, c'est ce qui me plaît dans la vie. Je ne peux l'abandonner à jamais. La musique dans ma vie, c'est comme mon papa, c'est comme ma maman. Hein? La musique dans ma vie, c'est comme mon papa, c'est ma maman, yeah, yeah. Oh! Si toi tu n'aimes pas ce que l'autre aime, faut pas chercher à imposer. On n'est pas obligé de faire la même chose. Chacun fait ce qui lui plaît, lui plaît. Chacun son choix. Chacun son choix. Chacun son choix. Yeah, yeah. Yo. Tak? Jeżeli ktoś chce, może się uczyć. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał, widzę, że zapraszam. Pomyliłem się? Przepraszam. A do tańca, do tańca, dobrze, do tańca, nie pomyliłem się. Ha, ha, ha. Ej, my babo, my babo, oh. My babo, my babo, oh, oh. Skoro nic nie chce tańczyć, ja czekam na następny set.
Yeah, yeah, yeah.
Sokolo, yeah, yeah, yeah. Muzika wilo bagwero. Sopelone otimi. Yeah, yeah. Laski songa koma sema longe. Muzika wilo bagwero.